Kończymy drugi tydzień Adwentu prowadzeni przez świętego Józefa, przez Maryję w jej wizerunku Matki Bożej z Luján, do której koronacji najpierw się przygotowywaliśmy, przez Józefa, którego postać czytamy jakoś w kontekście tego listu, który papież Franciszek dał nam, rozpoczynając w ten sposób rok świętego Józefa, prowadzeni przez tych oboje zasłuchanych w Słowo Boże, w której my próbujemy się wsłuchiwać, a Słowo Boże dzisiaj stawia nam przed oczy jeszcze jedną postać, postać proroka Eliasza, największego z proroków Izraela. Słyszymy tutaj dzisiaj w Ewangelii, że kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa o Eliasza. Nie bez powodu, bo ta góra to góra przemienienia. Ta góra, z której dzisiaj schodzą, góra, na której Jezus przygotowywał się w modlitwie do męki, na której też ukazali mu się Mojżesz i Eliasz, jako delegaci, można powiedzieć, Starego Testamentu. Żaden inny prorok, tylko właśnie Eliasz. Mojżesz jako prawodawca, jako ten, przez którego Bóg dał Izraelowi Torę, i Eliasz jako przedstawiciel proroków, największy z nich. Żaden inny. Nie Izajasz, którego teksty czytamy niemal cały Adwent, choć dzisiaj akurat nie żaden inny z proroków, ale Eliasz. Eliasz, który sam był postacią niezwykle dramatyczną. Taki prorok, który ma do spełnienia niesamowicie ważną misję właśnie odnowienia ludu Bożego, nawrócenia go w takim momencie, kiedy niemal cały lud Boży odpadł w konsekwencji różnych wydarzeń, z różnych powodów, od wiary w Boga, od przymierza z Bogiem. Taki prorok, którego Bóg przez całe życie prowadzi przez zupełną ciemność. Nie ma takiego momentu w życiu Eliasza, żeby Bóg mu powiedział, jak to życie będzie wyglądało. Eliaszu, zrobisz to, tamto, siamto, przeżyjesz takie, a nie inne wydarzenia, ale na końcu, w efekcie, jako ukoronowanie twojego działania, doczekasz się jakiegoś sukcesu. Nie, Eliasz idzie całe życie przez ciemność. Bóg za każdym razem pokazuje mu tylko jeden krok następny, który ma zrobić i nic więcej. I są takie momenty, kiedy Eliasz nie wie, co ma dalej robić. I są takie momenty w życiu Eliasza, kiedy Eliaszowi się wydaje, że to życie jest zupełnie bez sensu, że wszystko, o co się starał, o co walczył, nie udało się, legło w gruzach. Eliasz jest tym prorokiem, który w pewnym momencie swojej misji wychodzi na skraj pustyni, kładzie się pod krzakiem i prosi Boga wprost, żeby go zabił.
Prosi Boga wprost o śmierć, bo ma dość swojego życia, dość swojego zmagania, dość swoich trudów, dość cierpień, które go spotykają. Dzisiaj Jezus w Ewangelii ukazuje także ten dramat Eliasza. O Eliaszu Izrael wierzył, że wróci przed nadejściem Mesjasza, że będzie tym, który przygotuje lud Boży na spotkanie ze Zbawicielem. Jak sobie otworzycie Stary Testament na ostatniej stronie, to Stary Testament kończy się zapowiedzią przyjścia Eliasza. Rozumiemy, dlaczego uczniowie o tego Eliasza pytają. Jezus mówi także rzecz dramatyczną. Mówi, Eliasz przyszedł, ale go nie poznali i zrobili z nim, co chcieli. A uczniowie, jak odnotowuje Mateusz, zrozumieli, że im mówił o Janie Chrzcicielu. Zobaczcie, to też jest ciekawe. Jan się, możemy powiedzieć, nie identyfikował z Eliaszem. Jan, jeśli już się identyfikował z którymś z proroków pierwszego przymierza, to był to Izajasz. Tak, Jan mówi o sobie, ja jestem głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu. To jest fragment z księgi Izajasza. Jezus, jak mówi o Janie, mówi Eliasz. Eliasz, który przyszedł i zrobili z nim, co chcieli. Jezus odsłania jakąś najgłębszą tajemnicę, najgłębsze rozumienie życia i misji Jana. Jednocześnie pokazując ten dramat Janowego życia. Dramat rzeczy, które się wydarzyły, choć Jan ich nie chciał i nie wybrał. Choć Jan ich nie rozumiał. Papież Franciszek w liście o świętym Józefie pisze nam, że musimy nieraz odłożyć na bok nasz gniew i rozczarowanie, a uczynić miejsce bez żadnej światowej rezygnacji, ale z męstwem pełnym nadziei na to, czego nie wybraliśmy, a jednak istnieje. I że wtedy, kiedy zrobimy miejsce na to, czego nie wybraliśmy w życiu, a co w nim jest, to życie każdego z nas, jak pisze dalej Franciszek, może zacząć się na nowo w cudowny sposób, jeśli znajdziemy odwagę, by przeżywać je zgodnie z tym, co mówi nam Ewangelia.
Święty Józef jest dla nas także patronem przyjmowania tego, czego nie wybraliśmy, a co istnieje. Nie takiego fatalistycznego godzenia się z tym, że no, życie jest jakie jest, ale akceptowania, brania odpowiedzialności, godzenia się ze swoją historią. Papież pisze jeszcze, że życie duchowe ukazywane nam przez Józefa nie jest drogą, która wyjaśnia, ale drogą, która akceptuje. I poprzez tę akceptację wydarzeń, cierpień, nieraz jakichś dramatów, dochodzimy do odkrycia tego ewangelicznego wymiaru naszego życia. Że choć my mamy może nieraz poczucie, że kroczymy w ciemności, Bóg wie, co robi. I dzieje się także w naszym życiu Jego Ewangelia. Pod koniec tego drugiego tygodnia Adwentu, kiedy jesteśmy w połowie, kiedy też widać, że już jesteśmy trochę zmęczeni, bo jest nas znacząco mniej niż na początku, kiedy może przeżywamy w naszym życiu jakieś osobiste zmęczenie, jakieś osobiste dramaty, napięcia, Józef, pomagając nam rozumieć Słowo Boże, chce być nam dzisiaj także patronem akceptowania tego, co się w życiu wydarza, co na to życie się składa, po to, aby odkryć, że także w naszej osobistej historii dzieje się Ewangelia. Ewangelia Jezusa, Syna Człowieczego, który wiele wycierpiał, ale przez to, co wycierpiał, przynosi każdemu i każdej z nas dziś od nowa zbawienie. Amen.